Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na haul z Tajlandii. Myślę, że to jest jeden z ulubionych filmów, tak generalnie rzecz ujmując. Ja uwielbiam oglądać haule, mam nadzieję, że Wy też. To już jest moja któraś próba <laughs> nagrania tego filmu. W każdym razie jak montowałam go za drugim razem, już taka szczęśliwa, że w końcu go nagrałam, to się okazało, że wcięło mi gdzieś środkowy plik, więc zaczynamy od początku, ale z drugiej strony to dobrze, bo też zapomniałam kilku rzeczy pokazać. Także zaczynamy. Haul nie będzie typowym haulem, takim mierzymy, nie będę pokazywać tych rzeczy na mnie, dlatego że tych rzeczy jest bardzo mało, takich do przymierzania. I pierwszą z nich, zaczniemy sobie od ubrań może. Będzie zwykła, szara, najprostsza koszula. Ja jadąc do Tajlandii jechałam z taką myślą, o Boże, jak ja się obkupię, tyle ubrań kupię, zrobię sobie zapasy, bo już dawno nic nie kupowałam do ubrania, tam jest tak tanio. No i rzeczywiście, to trzeba przyznać, że jest bardzo tanio, ale te materiały często idą w zgodzie z tą ceną, więc jeżeli coś jest bardzo tanie, to też materiały bywają no kiepskie, taki sztuczny <laughs> poliester, jakbyście chodzili w plastiku niestety, ale zdarzyły się dwa takie stoiska, na których naprawdę były bardzo, ale to bardzo dobre materiały i do tego niskie ceny, tak na przykład ta koszula, ona z tego co pamiętam kosztowała chyba 20 zł albo niecałe 20 zł i to jest zwykła, one już wiecie, były prane, także są trochę takie wymełane. Przepraszam Was za to, zwykła szara koszula, prosta, bawełniana chyba, bo tu nie ma, wiecie, no nie ma metki, z czego to jest wykonane i to jest rozmiar XL. Tak, no wiecie, no tam troszeczkę rozmiarówka jest inna, więc radzę Wam wszystko mierzyć i nie brać, jak macie S-kę, S-ki, tylko zdecydowanie mierzyć, bo rozmiary się różnią, więc to by była pierwsza rzecz. No i na tym straganie, właśnie gdzie kupiłam tą koszulę, było dużo, ale to dużo rzeczy dobrej jakości, ale fasony były takie bardzo oversize'owe albo takie nietoperze. Ja już w takich fasonach się nie czuję za bardzo i też mnie to dodatkowo jeszcze poszerza, więc wybierałam tylko naprawdę to, co mi się podoba, a nie to, co tak wiecie, no fajne, wezmę, bo tanie, ale tak w sumie to średnio. Kolejna rzecz to jest taka bluzeczka, które są teraz, widzę w sklepach, wchodzą powoli. Krótka bluzka, taka złamana biel, wyszywana koronkowa, można powiedzieć, ale ten środkowy pas jest zasłonięty, więc to jest fajne, bo tutaj nic nie prześwituje. No tutaj kawałek brzucha widać, to się nie oszukujmy, więc to jest fajna bluzka na jakąś imprezę albo na plażę, na wakacje ogólnie. Tak na miasto, żeby nic nie zarzucić na nią, no to nie wiem, czy się odważę.
Poza tym tutaj w Tajlandii, tutaj w Irlandii nie ma aż takich upałów, żeby aż tak się roznegliżać. No a co do negliżu, to jeszcze mam ostatnią rzecz, którą też wytargowałam, bo ja tam wszystko targowałam. I nie wiem, nie pamiętam, wiecie co, 22 zł chyba udało mi się za tą sukienkę stargować. Jest to sukienka maxi w kolorze granatowym, z liśćmi takimi palmowymi, długa. Tutaj ma taką powiewającą falbaneczkę, odcięta jest pod biustem, więc dla mnie fajnie, bo ja nie mogę mieć odcięcia w talii, mam taką figurę, że mam dosyć duże wcięcie w talii mimo swojej figury i po prostu jak mam to wcięcie w talii, a jestem szeroka w biodrach, to po prostu to wygląda takie szt i tutaj taka bomba, wiecie, także no nie mogę, więc to odcięcie jest pod biustem. No i zwykła, długa maxi i na końcu ma taką falbankę jeszcze doczepioną, co też dodaje moim zdaniem uroku, tak fajnie się komponuje z tą falbanką tutaj na biuście. No i to by było tyle z ubrań. Przechodzimy, myślę, do akcesoriów i dwie pary klapek w tym będą. I pierwsza rzecz to będą okulary. Ja ogólnie kupiłam dwie pary okularów, ale niestety tylko ta przeżyła, bo one były chyba za 4 zł czy za 3 zł, więc wiecie, no żadne pieniądze. I są to awiatorki takie zwykłe ze srebrnymi dodatkami. To jest fajne, że są ze srebrnymi dodatkami, nie ze złotymi, bo ja, tak jak wiecie, nie lubię złotych dodatków. A druga para to pokazywałam Wam w tym wcześniejszym haulu, co nagrywałam. Czarne okulary, takie leciutko kocie, no ale niestety one się rozleciały w drobny mak niestety. Kolejnie mamy tutaj torebeczkę, za którą była taka kolejka, bo pojechaliśmy, słuchajcie, na taki, to jest chyba największy market, taki weekendowy, ale w ciągu tygodnia też jest ten market, tylko o wiele bardziej okrojony. I pojechaliśmy sobie wieczorem w piątek, żeby pojechać sobie na zwiady, zorientować się, jak tam jest. I było takie stoisko, gdzie na ziemi, oczywiście to wszystko było wypakowane, było, nie wiem, z milion tych torebek i były czerwone, granatowe i czarne bodajże. I stwierdziłam, że no ja zawsze marzyłam o czerwonej torebce, wezmę sobie czerwoną. Potem żałowałam, że nie wzięłam granatowej, bo uwaga, uwaga, ta torebeczka kosztowała 10 zł. Tak, 10 zł. I powiem Wam, że gdyby nie pasek, który no widać, że jakościowo nie jest zbyt solidny, to sama torebka w sobie nie odbiega niczym, a wręcz bym powiedziała, że jest dużo solidniej wykonana niż takie torebki z sieciówek. Więc no, jak na razie jestem bardzo zadowolona, zobaczymy, ile ten pasek pożyje. Ale wiecie, no nawet 10 zł to nie oczekujemy tutaj cudów, ale naprawdę ceny w porównaniu z Polską, a już w ogóle z Irlandią, no to jest niebo a ziemia. Coś, od czego w sumie powinnam zacząć ten haul, <laughs> czyli magnesy, bo bez tego się nie obejdzie. My sobie wzięliśmy taki malutki dosłownie magnesik z Dubaju, nawet nie wiem, czy tutaj będzie widać, z Burj Khalifa, sorry. A tutaj mam taki okrągły magnes ze słoniem, z napisem Thailand i z flagą.
Także tak to się przedstawia. Zawsze przywozimy ze sobą magnesy. Uwielbiamy magnesy, ale w sumie dla nas taką największą wartość to niestety mają te magnesy, które sami sobie przywieziemy, sami kolekcjonujemy. No, także no niektórzy tak mają, my też tak mamy, że wolimy sobie sami przywozić magnesy. No ale dobra, przechodzimy dalej, bo mówię, tych rzeczy jest sporo. Tak, coś co uratowało mi życie, jak były tak potworne upały, to co prawda, wiecie, jak się wachlujecie, to jednak czujecie to ciepłe powietrze, ale bądź co bądź, to jednak dawało ulgę. Także jak jesteście na jakichś wakacjach, gdzie jest mega gorąco, albo w środkach transportu, gdzie czasami się zdarzało, że w autobusach nie było klimatyzacji, to polecam. Albo na takie targi właśnie weekendowe, gdzie jest dużo ludzi, gdzie są duże skupiska, małe korytarzyki, małe przejścia, to naprawdę to jest no, mega, ale to mega sprawa. I rzeczy, które też uratowały mnie, a dokładnie moje stopy, to są klapki. Pierwsza para to była para, którą kupiłam za 10 zł chyba wytargowałam. To są zwykłe klapki, gdzie są materiałowe. One co prawda miały na tym materiale taką gumową osłonkę, ja to przecięłam, żeby mnie nie obcierało między palcami nic. I wzięłam je tylko z tego względu, że były w miarę klasyczne, a ciężko o takie rzeczy, bo jednak są takie jakieś naciapane ze słonikami, z palemkami. To wzięłam właśnie z tego względu te klapki i też również z tego względu, że mają lekkie podwyższenie, bo ja sobie załatwiłam stopy właśnie chodząc w japonkach, które są mega płaskie, więc jeżeli jedziecie na... Wolniej Paulina, bo już masakra. <laughs> Jeżeli jedziecie na wakacje, to polecam Wam brać buty z delikatnym podwyższeniem, bo załatwicie sobie i mówię Wam, ja już potem miałam odcisk na odcisku, bo chodziliśmy bardzo dużo, a każdy kamyczek pod stopą czułam, no i tragedia, nie polecam. A drugie klapki, które uratowały mi życie, to są klapki, które kupiłam też chyba za 10 zł i też chyba u tej samej pani. To są klapeczki, które tu są normalnie na takiej grubej piance, więc nie będą się tam odciskać. I paski mają gumowe, więc no nie jest to na upały. Tu mają jakiś taki brylancik, ale kupiłam je z tego względu, że była ulewa taka potworna, że wody było po kostki w Bangkoku, więc stwierdziłam, że jestem w Adidasach. Jedyne buty, w których mogę chodzić tam, które mnie nie obcierają, w których jest mi wygodnie, więc spakowałam po prostu te buty do plecaka Kamilowi i kupiliśmy klapki takie, no i chodziłam w tych klapeczkach. Całe szczęście właśnie, że na tej głównej ulicy Khao San Road jest tego multum, tylko właśnie polecam Wam się targować, bo takie klapki tego typu są nawet około 35 zł, no a ja, jak widzicie, kupiłam za 10, więc pamiętajcie, warto się targować.
Dalej, coś z biżuterii, czyli bransoletki, które są teraz bardzo modne, a tam mega popularne. W ogóle mi się wydaje, że akurat wzór muszelek to będzie zawsze modny, szczególnie na wakacjach. Mi te bransoletki się bardzo kojarzą z Dodą w ogóle, jak ona jeszcze była taka bardzo młodziutka i nosiła te bransoletki z muszelkami. Tak mi się jakoś tak kojarzy z Dodą, więc pierwsza jest na ciemnym pasku, na czarnym. W sumie teraz to już na takim siwym, bo trochę ja jej nie ściągam, więc ona się już wypłukała. A druga jest cała z muszelek i po prostu jest na takim jaśniutkim, regulowanym pasku i tej jeszcze nie nosiłam, także tak to wygląda. Takie bransoletki też super wyglądają na nodze na wakacjach. Osłonka na paszport, bo ja cały czas nosiłam paszport tak bez niczego i wiecie, żeby to się nie niszczyło, to jednak fajnie mieć taką osłonkę. Ja sobie wybrałam w takim holograficznym kolorze niebiesko-fioletowym, błyszczącym i do tego wzięłam dwie takie, nie wiem jak to powiedzieć, przyczepki, nalepki, no nie wiem, bo to się wbija, oni to tak wbijają w ten materiał, samolocik i słonik z napisem tutaj Paulina, w razie jakby się coś zgubiło, wiecie, nigdy nic nie wiadomo, tfu tfu, odpukać. W środku mamy przegródkę na paszport i takie przegródki na karty do tego i to pamiętam, że kosztowało mnie 8 chyba złotych, bo całość z takim tutaj emblematem plus do tego jedna zawieszka to było 6 złotych, a z dwoma to było 8 złotych, więc to jest dla mnie super przydatna sprawa. I coś z biżuterii jeszcze i potem tak patrzę, że już chyba przejdziemy do kosmetyków. A nie, słuchajcie, jeszcze jedna bluzka mi tu wisi, no widzicie? No ale dobra, jak już zaczęłam od tej biżuterii, to kupiłam sobie w Dubaju na lotnisku taką zawieszkę, na szczęście takiego oczka. Pewnie kojarzycie ten motyw, mam nadzieję, że tutaj widać. W środku niebieskie oczko. Ja mam ten motyw na bransoletce kupionej z Malty, także będzie fajny komplecik. Jeszcze go nie nosiłam, jak widzicie, ale niektóre z rzeczy kosmetycznych już używałam, więc będę mogła coś na ten temat powiedzieć, ale jeszcze zanim do kosmetyków, to pokażę Wam tą koszulkę. A to jest zwykła, najzwyklejsza biała koszulka z napisem I love Thailand. Tak, i to jest męska koszulka. Ja też ją oczywiście tam wytargowałam i ja ją sobie wzięłam z myślą o spaniu po prostu, jako taką pamiątkę, ale głównie z myślą o spaniu. No i dobra, myślę, że to jest wszystko, a teraz przechodzimy już do części kosmetycznej. Będę tak sobie sięgać, bo tutaj mam całe krzesło zawalone tym. I zaczniemy sobie może od takiej błahej sprawy, ale jednak ważnej w takich upałach. To są antyperspiranty. Ja sobie wzięłam taki mini antyperspirant o zapachu Fresh Sakura. Bardzo ładny zapach naprawdę. I on jest troszeczkę w innej formie, bo Nie jest to tutaj psikane, tylko trzeba otworzyć i jest taki spray. No u nas tutaj przynajmniej w Irlandii jest normalnie, jak się tak patrzy, to normalnie jest przycisk i się psika. Dobra, Paulina, to jest w ogóle nieistotne w tym momencie. A drugi antyperspirant to jest Rexona i to jest suche serum o moim ulubionym ogólnie zapachu z Rexony, czyli Shower Clean. Taka niebieska wersja tutaj z falą. I powiem Wam, że rzeczywiście on nie daje takiego uczucia mokrego pod pachą, bo ja nie lubię używać kulek, bo nie lubię tego uczucia mokrego, także zawsze wybieram antyperspiranty w sprayu. I powiem Wam, że jeżeli chodzi o moc, to są podobne, ale ten to jest w ogóle killer. Nie wiem, jak oni robią te antyperspiranty, ale mówię Wam, przy takich upałach, jak się popsikałam rano i nie mieliśmy możliwości, żeby na przykład w ciągu dnia się wykąpać, nie wracaliśmy, to i tak trzymało cały dzień. Także no mega, mega, mega Wam polecam. Dobra, dwie rzeczy z tej samej serii. To są rzeczy takie mleczne, bardzo popularne w Tajlandii. Tam jest bardzo dużo rzeczy w ogóle wybielających, z dodatkiem mleka, kolagenu. No i pierwszą rzeczą jest właśnie pianka do mycia twarzy. Tu nawet macie krowę narysowaną. To jest popularna, bardzo popularna marka w Tajlandii. Z tą krową z Ciento, chyba tak. Więc to jest pianka i do tego wzięłam sobie, już widzicie, tu mam odpakowane, bo już używałam tego, wzięłam sobie serum do twarzy, też z tą krową, bardzo leciutkie, nawilżające i jestem mega zadowolona z tego kompletu. Tylko nie wiem, co się stało, ale po podróży w samolocie to się tak ciężko wyciska, tą piankę, a czy wiecie, no pianka to powstaje dopiero w rękach, jak się to z wodą połączy, ale tak się to ciężko wyciska, że jest no tak średnio, ale jeżeli chodzi o sam kosmetyk, to naprawdę bardzo delikatny, nawilżający, ma delikatny zapach mleka, więc jeżeli nie lubicie takiego troszeczkę jakby mleko w proszku, coś takiego, i to też ma taki zapach, to się szybko ulatnia, ale jakbyście chcieli kupić, to tak w razie czego Wam mówię. Serum jest super pod makijaż, bardzo takie w konsystencji, może nie lejącej, ale delikatnej, nietreściwej i taki, wiecie, taki lekki krem nawilżający. O. Dobra, z kremów to by było tyle. Przejdziemy sobie, myślę, teraz do zapachów i mam tutaj aż 4 zapachy. I pierwszym zapachem, który kupiłam, nawet nie pamiętam, to była jakaś taki mini sklepik przy takiej głównej drodze, przy takiej z Myslin czy Mystin? Właśnie nigdy tego nie mogę spamiętać, bo tutaj taki dziwnie jest napisane. Mystin chyba.
I to jest taki zapach, będziecie widzieli wszystko na przebitkach. Niestety nie polecam Wam tego zapachu. Zapach sam w sobie jest no taki ładny, kobiecy. Powiedziałam, że bardziej wieczorowy, bo jest taki troszeczkę ciężkawy, ale nie utrzymuje się kompletnie. Za to coś, co kupiłam na Chatuchaku, to jest firma Krzak. Nie mam pojęcia, coś tu jest po tajsku napisane. Takie przelewowe, wiecie, że nalewają do buteleczek perfumy. I to jest już bardzo rześki zapach, taki troszeczkę cytrusowy, nie w moim klimacie, ale jak na tamten klimat z kolei, to takie zapachy się sprawdzają, bo nie duszą. A co było moim zaskoczeniem, ta buteleczka, nie wiem czy powiedziałam, kosztowała 8 zł i trzyma się naprawdę kilka dobrych godzin, więc ja byłam w szoku, że takie perfumy mogą tak długo na skórze wytrzymywać. Ale co do wytrzymałości, to tutaj jestem dopiero w szoku. Powiem Wam, że do tej pory nie mogę uwierzyć, że zapachy za taką no, niską dosyć cenę mogą się tak długo trzymać. I pierwszym zapachem jest tak ładnie zapakowany zapach, już widzicie, jakie mam duże zużycie. Zapachu z marki Color Me bodajże. Ja sobie wybrałam, tam było dużo tych wersji kolorystycznych, ja sobie wybrałam taką jasno-różową i ona jest słodka, ale zarazem rześka. No to jest bardzo ładny zapach, taki kobiecy, zwiewny, tak mi się kojarzy z taką krótką sukienką, z taką świeżością, czystością. Bardzo ładny zapach i utrzymuje się naprawdę długo. I do tego jeszcze takie opakowanie ładne. No zobaczcie, także nawet super prezent, super pomysł na prezent. I tak jak mówię, to było kupione na lotnisku w Dubaju. I drugi zapach, który był troszeczkę droższy dosłownie, to jest po prostu killer. Jak tym się popsikam, to jeszcze wieczorem normalnie czuć. Także powiem Wam, że no może nie, że żałuję, no bo ile można tych zapachów brać. I tak tutaj widzicie, że wzięłam kilka. I tak był on zapakowany też w taką flaszeczkę. I to jest Perfumer's Choice. Wersja taka czarno-różowa, numer 8, Master Perfumer i to jest dwie wody perfumowane, ale to jest bardzo słodkie, wieczorowe, to mi się w ogóle kojarzy z Diorem, z Poison Girl, ten zapach jest no takim sztosem, że jeżeli kiedyś jeszcze się zdarzy, że będziemy jakoś przelotem w Dubaju, to na pewno zrobię sobie zapas tych zapachów, bo naprawdę warto, bo się tak długo trzymają i zapachy są takie inne niż dotychczas. No chociaż tak jak mówię, ten mi bardzo przypomina Poison Girl, ale są naprawdę sztosik. Dobra, przechodzimy dalej. Kremy, kremiki. Co jest fajne, to że możecie w 7-Eleven czy gdziekolwiek w różnych drogeriach kupić takie próbeczki, ale to są próbki w takich dosyć dużych pojemnościach, bo tu jest na przykład Wiecie co, właśnie nie wiem, 39 na przykład mililitrów. Ta akurat ma 7 mililitrów, ale starczają one naprawdę na dosyć długo. I tutaj mam jeden podkład, drugi jakiś nawilżający krem, którego jeszcze nie używałam. Tutaj też mam krem, który w ogóle myślałam, że ten Didi krem to jest podkład, a co się okazało, to się okazało, że jest zwykły krem z filtrem. No i 50 też, która na pewno się przyda na jakiś taki jednorazowy wyskok gdzieś czy na plażę. I co jest fajne, że one są tutaj zakręcane, te tubeczki. To jest fajne. Jeszcze miałam jedną, ale nie wiem dlaczego, czy ona mi jakoś wybuchła w samolocie, czy co, uświntoliła mi wszystko. Całe szczęście miałam w reklamówce to, bo to był krem CC czy podkład, już nie pamiętam nawet. Także pamiętajcie, żeby przed podróżą spakować to mimo wszystko jeszcze w woreczek jakiś. Co do podkładu, to mam tutaj jeszcze podkład z Cathy Doll, też taka popularna w miarę marka z Tajlandii bodajże. W sumie to wiecie co, nawet nie wiem, bo tutaj są jakieś... Bardziej mi to wygląda na chińskie znaczki jakieś. A nie, wiecie co, to jest w Korei produkowane. No to dobrze wiedzieć zawsze. I to jest podkład na zasadzie tej gąbeczki. Nie miałam nigdy czegoś takiego, używałam już, bardzo fajnie się sprawdza, ale jest to podkład matujący, więc trzeba uważać z pudrem, jaki się do tego dobiera, bo naprawdę jest matujący. Więc nawet do cer tłustych bym polecała, bo tu jest właśnie, że kontrola sebum, także no polecam ten podkład. Z podkładów to by było tyle, ale mamy za to trzy pudry jeszcze. Trzy kultowe pudry. Jeden to będzie puder zakupiony w 7-Eleven, czyli ten BB Powder z Pondsa, który jest bardzo, ale to bardzo popularny w Tajlandii. I powiem Wam tak, używałam go, jestem zadowolona, jest on bardzo fajnie, tak mocno zmielony puder, ale jeżeli macie żółtą cerę, żółty odcień skóry, to może się nie sprawdzić. On się w miarę tak dopasowywuje, ale jeżeli jesteście bardzo ciemne albo macie bardzo żółty odcień skóry, no to może być średnio. I tu mamy dwa pudry ze Srishant, nie wiem, jak zwał, tak zwał, ale myślę, że możecie kojarzyć te pudry. One wyglądają tak, mają szatę graficzną taką kwiatkową. No i tak jak mówiłam, na przebitkach Wam pokażę, bo tutaj nie ma sensu, żebym Wam zbliżała, bo wiecie, jak mój aparat niestety nie chce szybko fokusować. Maseczka do twarzy jeszcze mi została mleczna.
Też bardzo popularna, ponoć zachwalana, ma bardzo dobre opinie. No zobaczymy, jeszcze nie używałam. I ostatnie dwie rzeczy, bo tu widzę, że mi gdzieś w kąt jedna, a wiecie co, to się, sorry, ale schylę, bo aż tak niedaleko mi spadła. O, to jest maść tygrysia, my wzięliśmy akurat chłodzącą, są też rozgrzewające i to jest, wiecie, na ukąszenia komarów, na bóle stawowe. No, taka maść, też kultowy produkt i kultowy produkt, który Wam bardzo polecam, czyli sztyft do nosa. Jeżeli będziecie w Bangkoku, nie tylko, ale głównie jednak to w Bangkoku, w takich miejscach może mniej turystycznych, chociaż nawet w tych turystycznych bywa, że jest smród nie do zniesienia, albo będziecie jakimiś takimi uliczkami bocznymi przechodzić, to fajnie jest mieć coś takiego pod ręką, żeby w razie czego sobie powąchać, bo ja na przykład jestem bardzo wrażliwa na takie zapachy niemiłe niestety i potrafi to uratować nos. I tak patrzę, że to będzie chyba ostatnia rzecz. Tak. Mydełko. Też bardzo popularna sprawa. Boże, jak to pachnie. Słuchajcie, to tak pachnie, że normalnie aż mi ślinianki zaczynają pracować. Ja sobie zostawiłam mydełko w kształcie mango, ale jest tego naprawdę od koloru do wyboru. Więcej rzeczy niestety Wam nie pokażę, chociaż no więcej rzeczy jest, ale są popakowane już na prezenty. Ja Wam pokazałam tylko to, co ja sobie przywiozłam. Nie pokazuję Wam rzeczy, które sobie tam Kamil kupił, tylko rzeczy, które ja kupiłam. No i co, kochani? Myślę, że to by było na tyle w tym filmie, a teraz mam dla Was niespodziankę. Tak, mam dla Was niespodziankę. Jest to niespodzianka w postaci takiego mini rozdania. Tak jak widzicie, mam tutaj siateczkę w słoniki. I z racji tego, że jest Was coraz więcej na moim kanale, co prawda te osoby wolno przybywają, ale bądź co bądź powolutku, ale jest Was coraz więcej, jesteście ze mną, komentujecie, dajecie łapki w górę. Nie pamiętajcie, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i komentarza oczywiście. I w ramach tego, żebyście poczuli się, że jesteście dla mnie ważni, że to dzięki Wam tutaj jestem, że to dla Was nagrywam te filmy, że były nagrywane też vlogi, żebyście się poczuli tak, jak byście podróżowali razem z nami, to postanowiłam, że dla jednej osoby wylosowanej totalnie losowo, tak jak mówię, jest to rozdanie, nie trzeba tutaj pisać żadnych wierszy i odpowiedzi, po prostu jest to rozdanie, więc jedna z osób, które skomentują film, zostawią łapkę w górę i oczywiście będą moim subskrybentem, dostanie taką paczuszkę ode mnie, od nas. I już Wam pokazuję, co tu jest. Jest tutaj maseczka z dodatkiem mleka, też z narysowaną krową, czyli klasyk Tajlandii. Do tego oczywiście też puder. Widzicie, u mnie jest kosmetycznie bardzo. No, chyba Was to nie dziwi. Coś niekosmetycznego, czyli bryloczek.
Symbol Tajlandii. I do tego tutaj mam jeszcze, wiecie, z osłonką mydełko w kształcie słonika. Tak ono wygląda. Jest to zapach takiego delikatnego kokosa, ale bardziej bym powiedziała, że jest to taka woda kokosowa, nie jest to taki natrętny, sztuczny kokos. Więc tak by się to prezentowało. Tak jak mówię, jestem tu dzięki Wam. Może niektórzy sobie pomyślą, że Boże, 600 osób ma tylko na kanale ponad i się podnieca, tutaj nie wiadomo na co robi rozdanie. Ale jesteście dla mnie bardzo ważni, bardzo się cieszę, że ze mną jesteście, że mnie wspieracie, że tworzycie ze mną razem ten kanał. No i mam nadzieję, że tak będziemy cały czas szli do przodu i powiększali naszą rodzinkę. To by było na tyle. Słuchajcie, kochani, oczywiście będzie mi bardzo miło, jeżeli wpadniecie do mnie na Facebooka, na Instagrama. Tak jak mówiłam, osoba zostanie wylosowana po prostu i myślę, że za jakiś tydzień, może ponad tydzień, podam Wam po prostu pod tym filmem w opisie wyniki, które osoba wygrała i też w opisie na dole będą wszystkie, tak jak mówię, warunki, które trzeba spełnić, a jest ich niewiele, żeby brać udział w tym rozdaniu. Dobra, nagadałam się, nagadałam się, teraz się z Wami żegnam, mam nadzieję, że film Wam się podobał. Buziaki, do następnego. Pa, pa.